Marcysia, Marcysia, bardzo Ci dziękuję za ten komentarz i za zaangażowanie. Czy myślisz, że ja jako osoba, która chroni kapitał inwestorów, będę chodził i łapał ludzi za ręce, bo nie potrafią dostosować się do danych warunków, które powinni przestrzegać, jak i zasady, które obowiązują w każdym cywilizowanym świecie? Nie na tym mi zależy. Mi zależy na tym, żeby inwestować w nieruchomości, które maksymalnie się zwracają w 5 lat i regularnie zarabiają na nas i na naszych inwestorów. Jeżeli pojechałem oglądać dany hotel, to zastanów się, bo wszyscy się angażujecie bardzo mocno, tylko w sposób dziwnie mentalny. Dlaczego nagrałem te wideo? Dlatego nagrałem te wideo, że badałem rynek. Badałem rynek, kto będzie naszym klientem. Jeżeli wiem, że naszym klientem będą ludzie, którzy okupują miasta i zaznaczają sobie na ścianach swoje, że tak powiem, imiona, tak to nazwę, imiona swoich ekip i tak dalej, to to jest odpowiednie miejsce? Gdybyś się zachowała, gdybym ja zainwestował twoje pieniądze w takim miejscu i nigdy by nie zwróciły się, bądź zostałyby przejęte przez ludzi, którzy myślą, że wszystko jest ich. Miej wspaniały dzień, podziel się opinią w komentarzu. Trzymaj się, cześć.